Ta poradnia, jak sami pamiętamy, miała powstać no, z rok wcześniej, ale ze względu na to, że mamy termomodernizację i trzeba było wymienić wszystkie piony, wymienić wszystkie okna, przygotować infrastrukturę, to troszeczkę nam się przesunęło, ale skutecznie zawnioskowaliśmy i uzyskaliśmy dofinansowanie na leczenie stomatologiczne dla naszej poradni z Narodowego Funduszu Zdrowia. Inwestycja o koszt przeszło ponad dwieście tysięcy złotych. Chciałem dzisiaj w imieniu szpitala, w imieniu Z O Z U podziękować zarządowi za wsparcie.
Chciałem przypomnieć, że gabinet stomatologiczny w tym szpitalu nie był już czynny, żeby na P O Z chyba z jakieś pięć albo więcej lat, kiedy tu ostatni poradnia stomatologiczna była. Panie dyrektorze, uważam, że to jest bardzo dobry ruch, bardzo dobra inicjatywa i życzę panu, żeby ten szpital nadal się rozwijał i tak jak do tej pory, żeby powstawały nowe jakieś organizacje, które będą służyły naszemu społeczeństwu.
Tak jak pan starosta powiedział, od początku naszym priorytetem był szpital, jest i będzie, żeby się rozwijał i wszystko to przede wszystkim dla mieszkańców powiatu włoszczowskiego.
Bardzo dobra inicjatywa, daj Boże, by się rozwijała.
Korzystając z okazji, chcieliśmy dzisiaj podpisać porozumienie w zakresie opieki stomatologicznej dla uczniów szkół ponadgimnazjalnym, dla których organem tworzącym, organem prowadzącym jest powiat włoszczowski. Będziemy także chcieli podpisać umowę docelowo też z, ze szkołami podstawowymi, przedszkolami, tak aby można było realizować tą profilaktykę też dla dzieci, które uczęszczają do szkół podstawowych. To teraz podpiszemy porozumienie.
Dziękuję. Tak.
Wygodny fotel.
Fotel bardzo wygodny.
Teraz kto siada?
No dyrektor.
Yes.
Będę przyjmować w naszej poradni stomatologicznej w poniedziałki i w środy od dziewiątej do osiemnastej. Głównie dzieci, ale także dorosłych będziemy przyjmować.
Czyli zachęcamy dzieci i młodzież do korzystania tutaj z tego wyremontowanego i pięknego gabinetu stomatologicznego.
Zachęcamy, tak.
Zachęcamy również wójtów do tego, aby podpisywali porozumienia, aby dzieci miały fachową opiekę z Narodowego Funduszu Zdrowia.
I żebyście wiedzieli, u nas nie boli. U nas nie boli.
Nie boli.
Mm. To dziękujemy.